Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Śmietanowska i jestem koordynatorem poradni osteoporozy w CKR Ursynów na ulicy Surowieckiego. Chcę Państwu przybliżyć pracę poradni osteoporozy. Odpowiem na najczęściej zadawane pytania. Najczęściej zadawanym pytaniem jest pytanie, czy do poradni osteoporozy w ramach leczenia NFZ potrzebne jest skierowanie. Tak, potrzebne jest skierowanie. Takie skierowanie może wystawić lekarz pierwszego kontaktu bądź każdy inny lekarz bez względu na specjalizację. Drugim najczęściej zadawanym pytaniem jest pytanie, czy komercyjnie można wykonać diagnostykę osteoporozy. Tak, oczywiście można. Tu nie wymagane jest żadne skierowanie. Zarówno wizyta lekarska, jak i badanie densytometryczne może być wykonane bez skierowania. Kolejnym często zadawanym pytaniem jest pytanie o badanie densytometryczne. Co to jest za badanie, jak się je wykonuje, jak się należy przygotować? Opowiem Państwu o tym w gabinecie densytometrycznym. Witam Państwa w gabinecie densytometrycznym. Badanie densytometryczne jest to podstawowe badanie w kierunku osteoporozy. Celem tego badania jest wskazanie gęstości mineralnej kości. To badanie wykonywane jest przy użyciu właśnie densytometru. Densytometr wykorzystuje promieniowanie rentgenowskie, czyli takie samo promieniowanie, jakie jest używane na przykład do prześwietlenia płuc. Z tym tylko, że densytometr to jest 1/10 dawki tego promieniowania. Jest to zatem badanie bardzo bezpieczne. Jedynym przeciwwskazaniem do wykonania badania densytometrycznego jest ciąża. Przy użyciu densytometru możemy wykonać następujące badania. Badanie odcinka lędźwiowego kręgosłupa, badanie kości szyjki udowej, lewej bądź prawej, badanie z przedramienia, badanie morfometryczne, czyli obraz kręgosłupa wykonany bokiem oraz badanie total body. Badanie total body jest to stosunek masy kostnej do masy mięśniowej. Badanie densytometryczne powinny wykonać panie w wieku około menopauzalnym, panowie w szóstej dekadzie życia, pacjenci z problemami wchłaniania, pacjenci onkologiczni w trakcie i po chemio- i radioterapii oraz sportowcy budujący masę mięśniową oraz panie, które chcą zadbać o piękną sylwetkę. Tu w tym ostatnim wypadku proponowane jest badanie Total Body. Pytacie Państwo o przygotowanie do badania densytometrycznego.
Jeżeli wykonujecie je Państwo po raz pierwszy, będziecie proszeni o wypełnienie ankiety densytometrycznej. Należy też odpowiednio się ubrać. Trzeba mieć miękkie ubranie, które nie ma żadnych sprzączek, suwaków czy żadnych elementów sztywnych, które zaburzyłyby pracę densytometru. Jeżeli takie będziecie Państwo mieli na sobie na przykład spódnicę, która ma suwak, będą Panie proszone o zsunięcie tej spódnicy. Jeżeli będzie to miękkie ubranie, które nie będzie miało żadnych guzików, pozostaniecie Państwo w tym ubraniu. Do postawienia pełnej diagnozy w poradni osteoporozy, oprócz badań densytometrycznych, konieczne są jeszcze badania laboratoryjne. I o tym odpowiemy w następnym odcinku.